Idziemy po kokosy. O, tam.
Dzień pierwszy.
Janko.
Co czytasz za przewodnik?
Masz.
O, Plumi ma kokosa.
No, kokosy tutaj są dobre.
Jego będzie trzeba ugotować później na drugim szczycie.
<laughs> Ale to jest głośne.
Chyba jak z tą trąbką. Jezus Maria. No, what do you mean? No to, to czasami wywala.
O.
Dawaj do plecaka.
Ale podobne do wczoraj jest ta pierwsza góra tu z przodu.
No, jakby tędy idziemy moim zdaniem.
No tu jest i tak waliza, więc...
Jak coś, nie zbieraj wszystkich grzybków.
O.
Dobra, dobra.
Grzybki trujące i grzybki fajne. No na przykład ten jest trujący, Bambiś.
Ja roz... Nie, to nie był trujący. Ja rozpoznaję grzyby.
Nie, on jest trujący, on jest trujący, to poczekaj. On na bank jest...
Nie, nie, nie. Nie dostałem trucizny. Ale nie, bo ty plumek nie znasz.
No ale to poczekaj.
Bo te, te grzyby yy, się różnią troszeczkę wyglądem, bo ten sam typ grzyba może być trujący i nie.
Mhm.
W sensie trujące to na przykład jest to.
Coś mi minął.
Nakarmiłeś go?
Ej!
Dałem mu trujące jabłko. E, dobra, idziemy. No nie, spierdalaj!
<laughs> Dawaj, jedz to!
Tylko ja tak mogę. Nie, czemu?
Jedz to!
Hehehe.
A ty wiesz, że...
Tam jest waliza jak coś.
Kurwa, nie, to, to...
Gdzie?
Tam.
A tam jest waliza, no. A tam też?
No.
A, tam. No to ja pójdę po...
To ja, ja idę po tamtą.
A nie, bo ja nie mam miejsca. Mm.
Ja idę po tą, którą ja zauważyłem.
No to chodź, chodź ze mną, Promil.
Dobra, dobra.
I się spotkajmy tam, gdzie byliśmy.
I tutaj z shiftem skaczesz i, i się łapiesz góry z boku.
Dobra. Ej!
Jezus Maria.
O Jezu. To było bliskie śmierci.
I cię złapię. No w dół, w dół, w dół.
A! Jestem. Dobra.
Czemu tak wysoko się wspinałeś?
No, <laughs> nie wiem. W razie co mam trąbkę, to odegramy.
O, w ogóle widzisz te grzyby? Te grzyby są trujące.
Dobra.
Bo one mają takie kropki na sobie.
Okej.
Na tym krzaku się wespnij tutaj.
Do ciebie?
Nie, nie dotykaj tego fioletowego.
Wiem, do, domyślam się, bo ma kolce.
Idziemy. Ej, wy tam macie jakieś przejście jeszcze wyżej?
Ja tu mam pierdol, Plumek.
E, chyba będzie. To do góry.
Podaj mi rękę prawym, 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 prawym. Okej.
Dobra, dobra.
O, widzisz? Ja tam spadłem nie do końca jak chciałem.
Znaczy idziemy jednak w dół.
No ja do was idę, bo tutaj...
Ja tu... Nie, nie. Albo dobra, ja tu dam radę wejść.
E, Promil?
Ja, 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 ja. Co ja mam zrobić? O, dobra.
Nie, nic, po prostu jak widzisz, że ktoś wystawia łapę, po prostu
O, i ten grzyb jest dobry, ponieważ ma takie iksik na sobie, ten jest dobry.
Okej. Ale to jest bułka! Zobacz od góry, to jest bułka!
No, bułkowy grzyb jest dobry.
No to już...
Zjem cebulę.
Jak coś, ja nie mam miejsca już.
O, ale spoko. Ja to zjem i to wezmę.
No chaina potrzebujemy. Lina możemy dać. Ja mam linę.
E, ty masz miejsce, Promil?
Tak.
No to weź to wyku.
No i idziemy tutaj.
Dobra.
Dla mnie to jest walizka. A nie, to nie ważne, nie ważne, to jest muszla.
Tędy chodźcie, tędy.
Chodź za plumkiem, gdzie ty idziesz? Nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam!
A, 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 a nie idziemy tu do góry?
Ale chyba sensowną drogę to...
Ale nie dojdziesz.
Czemu nie? A, bo my...
O nie, tędy, tędy tego nie zrobisz.
Ale nie, pa, tu, tu bym dał radę.
Tędy, patrz, tutaj się
Tam bym dał radę.
Dobra.
Mm. Zobacz, czy mam teraz chujowe połączenie internetowe.
Ui.
Nie, mam dobre, mam bardzo dobre w tym momencie.
<laughs> No to dobrze. To już wiemy dlaczego. Tu teraz, nie?
Tutaj musi. No. O kurwa, ale ja mam mało staminy.
Dobra.
Teraz.
Chodź, dobra. Mm.
Tutaj chyba. Tak. I stąd na to.
Chodź ty, Grysiu.
Nie, chyba tutaj... Chyba musimy pójść tam tymi filarami. Tak sądzę.
Mm.
Albo może na to. Czekaj, zobaczę.
No, no, no.
Zrobię zwiat.
Dobra.
Na to.
Dzięki.
A gdzie jest Bombiś?
Idzie, idzie.
Idzie, idzie.
Spina się Spider-Man.
Trzeba tak bokiem skoczyć w ten sposób.
Oj, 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 oj.
Na to.
O. I.
Teraz musimy tu.
Dawaj, Tiger. No, dawaj, dawaj, dawaj. No.
No i teraz pytanie, czy to jest dobry grzyb? Bombiś, czy to jest dobry grzyb?
To muszę zobaczyć.
Nie. A. To nie znam tego grzyba.
To... Chyba, chyba ta, bo... Chyba, bo... No może, no, pod koniec się zobaczysz. Był dobry?
Poczekaj, bo to po czasie dopiero.
Już by cię zatruło.
Kurde. Grzyby wszystkich smaków.
Jest dobry, jest dobry. Tylko chyba safe.
A, macie, a macie coś jeść?
No ja mam, ja mam jedzenie, to ci dam za chwilę.
Dam ci.
O, Tiger mi dał.
Kurczę ty.
O, nakarm mnie ciasteczkiem.
Chodźcie tutaj.
Daj mi te Oreo.
Chodźcie, gdzie ja jestem, tu jest safe spot.
Dobra, idę, idę. O kurde! Drzewo nie ma kolizji!
Tutaj. Tutaj stań, na to gdzie ten.
W sensie nie, to się nie zapadnie na tym difficulty.
O, no dobra.
Na tym difficulty to się nie zapadnie.
Aha, tak, masz rację, Tomek. To tędy.
Dobra.
Idziecie na sam koniec i tutaj, gdzie ja wskoczyłem.
W ogóle ty podczas wspinania też możesz shiftować, aby robić dasze.
Wiem, wiem, wiem. Robię to co jakiś czas.
Ma ktoś z was miejsce?
Ja nie.
Łapiesz.
Ja mam jedno.
No to rzu- rzucam ci linę.
Ale ja jej nie złapię, ja mam tyle F P S-ów.
Złap. Złapiesz, złapiesz.
O kurwa.
No nie złapałeś.
A gdzie jest?
Spadła.
Nie złapałeś, tyle ci powiem.
Ej, tu, tu jest chyba łatwe wejście, gdzie ja jestem. A, bo ja się mostu nie mogę złapać. Dobra. Ale tu potem wyżej są kamienie, gorzej będzie. O fuck, o fuck, o fuck.
No już jesteśmy na szczycie.
A żebyś ty wiedział, jak idę, jak niepełnosprawny.
Na szczycie pierwszej góry.
Lumi?
Tak.
O, dobra.
Tak?
Przeszliście już wszystkie góry?
No.
Dobra.
Nie zapalaj jeszcze.
O, pianki. A tu tak...
Masz trochę H P uszkodzonego, że masz czerwone.
Nie zapalajcie, nie zapalajcie, bo...
Tak, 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 tak.
Nie zapalajcie, bo ja teraz wyjdę z gry.
Znowu?
Aha. No to mnie znowu...
Tak. Jak zapalicie, to druga góra się odblokuje i ognisko zgaśnie.
Co to?
Jakiś scroll. A, to po angielsku. Dropnę ci.
A to w ogóle można czytać?
Resetnę sekumpa szybko.
Tak. The Diary, Bad News.
O, tu jest plecak.
Jakaś traconego? Czy masz czerwone na pasku?
E, tak, tak, tak. Tak.
To dobrze.
A ja mam bandaż.
No a teraz zrobię miejsce.
Dobra, dzięki. A jak mogę do tego plecaka coś włożyć?
Rzucasz go na ziemię po Q. Aha! Ty samo się ten...
Co?
Samo się, sama się rozpoczęła druga góra.
O. O, achievement mam.
I możesz sobie jedzenie gotować w tym...
O,
Tutaj w tym ognisku.
o dobra. Możliwe, że...
Możesz sobie marshmallow.
Aha, wyrzuciłem.
Możliwe...
I to wpakuj do plecaka.
Okej.
Ugotuj do plecaka daj. Na później będzie. Ja mam jeszcze kokonata.
Ale... Możliwe, że mi z klikiem przez plecak mi się zbugowała opcja i odpaliłem ognisko. Niewykluczone to jest.
No.
Dobra.
No i tak musimy na niego poczekać.
O, chuj.
A właśnie, czy ja mam coś takiego bezużytecznego w plecaku? Nie.